Proszę Państwa, nieziemskie historie. No niech właśnie, niech będzie, niech będą nieziemskie historie. Obiecuję, że w kolejnych odcinkach będzie sporo duchów, zjaw, zdarzeń nadnaturalnych, niezwykłych. Przewodnikiem będzie Stanisław Antoni Wotowski. Do tej pory, szczerze mówiąc, niewiele o tym panu wiedziałam, no ale uzupełniłam te braki, ponieważ przy bliższym poznaniu no, okazuje się, że on się świetnie nadaje, żeby nas poprowadzić w te tereny, które też wytłumaczą, jak to się działo, dlaczego w dwudziestoleciu międzywojennym wiele osób, wielu znanych ludzi, pisarzy także, bo tym się głównie zajmuje, fascynowało się wirującymi stolikami, wywoływaniem duchów i wszystkimi dziwnymi zjawiskami. No ale także przyjrzyjmy się Stanisławowi Wotowskiemu także jako pisarzowi. Świetnie, świetnie potrafił przyciągnąć uwagę czytelnika, słuchacza. Był pisarzem, dziennikarzem, policjantem, właścicielem prywatnego biura śledczego, detektywistycznego. No to ciekawe zajęcie, ale umiał te wszystkie informacje świetnie sprzedać w książkach, pokazać. Pisał o historiach kryminalnych, sensacyjnych, ale także o okultyzmie, o, o masonerii. Wystarczy popatrzeć na okładki jego książek, one same już są ciekawe, przyciągają i tytuły, i okładki. Sekta diabła, Upiorny dom, Półświatek, Kobieta, która niesie śmierć, proszę bardzo, czy Grzesznica, Tajemnice życia i śmierci, Magia, czary, duchy. Magia, czary, duchy. To się też powtarza na jego plakatach, bo te plakaty, które do dzisiaj możemy znaleźć też w internecie, jest taka świetna strona Polona, w której jest sporo dokumentów archiwalnych i tam znalazłam między innymi zapowiedzi jego odczytów w różnych miastach Polski. One te odczyty przyciągają tą magią, tą tajemniczością. Magia, duchy, zjawy. No dobrze, to, to, to sięgnijmy po książkę Prawdziwa czarna i biała magia. Wydał ją w Warszawie w trzydziestym szóstym roku.
Są tam rzeczy, mówiąc szczerze, i śmieszne, i przerażające. Przerażające, ponieważ i to też w kilku na pewno odcinkach Państwu opowiem, bo pokazują, jak można było w sposób bardzo niebezpieczny zaangażować się w ten proceder uruchamiania dziwnych, demonicznych sił. Z tym wiązały się i narkotyki, hipnoza. Wiele osób, to też udokumentowane, postradało zmysły. Niektórzy ledwo uciekli przed jakimś rozszalałym koniem, który wpadał nagle pomiędzy ludzi. No ale także wspomniał o tym, że składano na ofiarę diabłu także niemowlęta. A to już są straszne historie. Ale y, ja chciałabym trochę opowiedzieć o tym, jak uczy ludzi, jak pokazuje takie sztuczki. Sztuczki, które pewnie wtedy wykorzystywano w salonach, w dworach szlacheckich, w pałacach magnatów, bo się bawiono w wywoły-, wywoływanie duchów. No na przykład tak, wywołanie duchów, do tego jest potrzebny wywoływacz, jest potrzebne lustro, jest potrzebny reflektor. Można pokazać spacer po suficie, można pokazać, jak igłą dziurawić monety, proszę bardzo, gorejącego upiora, żywą odciętą głowę, samozapalające się świece. Można pokazać, jak wskrzesić umarłych. O proszę, no to, to zatrzymałam się przy tym rozdziale. I on się, drodzy Państwo, zaczyna tak. Wskrzeszanie umarłych zaczyna się tak. Bierzemy dwa jajka. No, <laughs> gdyby to było wszystko takie proste. Wywoływanie upiorów z kolei zaczyna się tak. Gdy oswobodzimy się za parawanem z więzów, bo tam wcześniej jest informacja o innej sztuczce, bierzemy się do wywoływania upiorów. Są też seanse spirytystyczne przy stoliku, wirujące, fruwające stoliki. No właśnie, właśnie. I, i takie ilustracje, o jakieś, o, jak, jak pokazać obciętą głowę, no więc są ilustracje, jak się do tego przygotować. To oczywiście sztuczki pseudomagiczne. Jest też instrukcja, jak fotografować duchy. Zetknęłam się z tym w archiwach, opowiem Państwu i pokażę fotografię duchów. A tutaj jest instrukcja, jak to zrobić. Ale ja dzisiaj, dzisiaj chcę w tej części przywołać historię Stanisława Zabierzowskiego. To był przyjaciel, nie, może kolega Wotowskiego powiedzmy, bo przyjaciel chyba nie, ale kolega, bo osoby, które wiedziały, czym się Wotowski zajmuje, przynosiły mu, przychodziły do niego, czy wysyłały listy, bo i takie są wzmianki, opisujące niezwykłe zdarzenia, historie, które im się przytrafiły w życiu, to czego doświadczyli. No i Stanisław Zabierzowski odwiedził Wotowskiego dokładnie trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
I opowiedział mu historię, która mu się przytrafiła, ale to był sen. Śniło się Zabierzowskiemu, że znajduje się na cmentarzu, że widzi płytę nagrobną na Powązkach, no i tam jest jego nazwisko. I tam pod tym nazwiskiem są daty, kiedy się urodził. Potem jest informacja, że został porucznikiem w, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, że był ranny w tysiąc dziewięćset dwudziestym, że był odznaczony Virtuti Militari w dwudziestym pierwszym i że pochowana jest w tym grobie jego mama, która umarła w trzydziestym siódmym roku, a on umarł trzeciego czerwca trzydziestego ósmego roku, czyli dzisiaj. Tak? Mówi, słuchaj, dzisiaj umarłem. No ale jak to? Ja się świetnie czuję, nic mi nie dolega, nie mam myśli samobójczych, nie mam problemów z sercem, nic się nie dzieje. I tak sobie pogadali. E, około siódmej się rozstali. E, Zabierzowski wydawał się w świetnym nastroju, mówił, że idzie na spotkanie z przyjaciółmi. I jak gdyby zapomniał o tym śnie. No, mówi się, sen mara, Bóg wiara. Dzień się miał szczęśliwie skończyć, tak się nie stało. No, bo Wotowski następnego dnia przeczytał rano, że tego człowieka zmiażdżył tramwaj. I ja y, rzuciłam się od razu do y, bibliotek cyfrowych, żeby znaleźć gazety z tego czasu. I znalazłam Kurier Warszawski, wydanie wieczorne z trzeciego czerwca trzydziestego ósmego roku. To była gazeta dość mi znana dzięki temu, że zajmowałam się Ferdynandem Hezikiem, naczelnym redaktorem podówczas tej gazety. No właśnie i w Kurierze Warszawskim, wertując kolejne strony, przeglądając, no na przykład przy okazji zauważyłam, że takie słowo magiczny, eteryczny, niezwykły wykorzystywano też często wówczas w reklamach, nowy eteryczny puder do twarzy na przykład. Ale idźmy dalej. Idźmy dalej, widzimy informację pod tramwajem. Wczoraj wieczorem na ulicy Marymonckiej przed domem numer osiemnaście wpadł pod tramwaj czterdziestoletni Stanisław Zabierzowski, urzędnik, i odniósł szereg ran tłuczonych głowy i kręgosłupa. Potem jest informacja, że go zawieziono do szpitala w ciężkim stanie. No i umarł. Umarł. Wiem o tym nie tylko z tej książki, ale także z nekrologu. Na takiej stronie Potomkowie Sejmu Wielkiego. Można odnaleźć nie tylko genealogię, informacje, kiedy kto umiera i się rodzi, ale jest nekrologia też. No i tam znalazłam, tam znalazłam nekrolog Stanisława Zabierzowskiego. Stanisław Ostoja Zabierzowski. Umarł biedaczek, czyli tamten sen, który Wotowskiemu opowiedział, okazał się snem proroczym. Przypadek? Teraz się przenieśmy z Warszawy do Poznania. Trochę cofnijmy w czasie, bo jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. No ale jeszcze powiem o tym, że ilekroć jestem w Poznaniu, zatrzymuję się w uroczym hotelu kolegiackim, tak jak ostatnio, i ostatnio kupiłam tam w Poznaniu mydło marsylskie. W ogóle nie pachnie, jest podobno świetne, naturalne. Dlaczego go kupiłam i pokazuję? Ponieważ takim mydłem i tylko takiego kosmetyku używała żona romansującego, uwodzącego Wojciecha Kossaka. Żadnych perfum, żadnych makijaży, tylko to. No i jeszcze do tego gorset. Jej córki, Pawlikowska-Jasnorzewska, Lilka, Madzia, Magdalena Samozwaniec, chciały żyć inaczej, nie w gorsecie. Chciały być piękne, chciały być powabne, więc perfumy, wody toaletowe, więc pończoszki, więc makijaż. No i one tak żyły inaczej niż mama, ta bogobojna mamusia. One się rozwodziły, te kobiety, więc jesteśmy w roku dwudziestym szóstym, kiedy trwa rozwód Magdaleny Samozwaniec, na marginesie już rok po ślubie. Myrta Noel, wróżka, spotkawszy ją, powiedziała, że z tego małżeństwa nic nie będzie i miała rację. Ta historia na pewno jeszcze powróci w moich opowieściach, ale miałam ogromną ochotę pojechać do pałacu w Tarcach, w którym to pałacu w roku dwudziestym szóstym Magdalena Samozwaniec przemieszkiwała razem ze swoim tatą, ojcem Wojciechem Kossakiem. W tym czasie były pustki w szkatule u Kossaków. Kasa pusta, pisał do żony. Pisał, że jest to najświetniejszy okres w jego sztuce, ale jeden z najtrudniejszych finansowo. Więc rzucił się w podróż, jak to mówił, rzemiennym dyszlem. Jeździł od dworu do dworu, od pałacu do pałacu, portretował właścicieli, a kiedy pisze żonie, z kim się spotkał, to podaje cenę. Za cztery tysiące zrobię tę śliczną Stefanową, czyli portret Tyszkiewiczowej. I tak wyceniał sobie te główki, które malował, a w międzyczasie cieszył się, że Madzia, no, sam rozwód był nieprzyjemnym przeżyciem. Widziałam dokumenty rozwodowe i tam działy się rzeczy bardzo przykre. Ona potrzebowała jakiejś radości, no więc miała tą radość, brylowała w towarzystwie. Wojciech pisał Marii, że wszyscy ją kochają, uwielbiają, że jest rozchwytywana i bywa w wyższych sferach. To Marię Kossakową ogromnie cieszyło, bo bardzo chciała, ona sama wywodziła się z, z rodziny nobliwej, chciała, żeby córki także w takim towarzystwie się obracały. Co więcej, Magdalena zainteresowała sobą właściciela pałacu w Tarcach. Pałac był piękny, włości wokół rozległe, więc wielkie bogactwo. I jest dziś, jak go tytułuje Wojciech, czyli Zdzisław Skarżyński, hrabia, zwrócił uwagę na Madzię. Nie tylko zwrócił uwagę, on ją, on się w niej chyba zakochał, zaproponował jej małżeństwo. Wojciech rozradowany mówił, że Madzia dała mu do przeczytania list, zupełnie jak list narzeczonego. I o tym, że oświadczył się już oficjalnie, a Magdalena go przyjęła. Z tym, że nie było jeszcze rozmowy z ojcem, czyli z Wojciechem, bo trwał rozwód. Co się stało? Dlaczego Magdalena, skoro rozwód został przeprowadzony, ostatecznie nie wyszła za mąż za hrabiego, nie była bogata, nie spowodowała, że wreszcie Kossakowie mieli pieniądze? No bo doszło do spotkania Magdaleny z siostrą Lilką Pawlikowską-Jasnorzewską w hotelu w Poznaniu. Te siostry się spotkały i ja zawsze burzę tę legendę, która pokazuje dwie bardzo kochające się, bardzo zgodne siostry córki Wojciecha Kossaka. Nie, one nie były zgodnymi siostrami i wcale nie jest tak, że Magdalena Samozwaniec, bo ona wręcz kanonizuje Lilkę, pokazując ją w, we wspomnieniach, bo pisze o sobie, o osobie nieżyjącej. Lilka nie była przyjemna. Lilka potrafiła być osobą uszczypliwą, zazdrosną i nie traktowała siostry zbyt dobrze, mówiąc bardzo oględnie. No więc Lilka być może z zazdrości, ale powiedziała Madzi tak: chcesz wyjść za Skarżyńskiego? Jeśli chcesz połknąć tę żabę, to ją połknij.
Madzia się wycofała z tej obietnicy zaręczyn i małżeństwa. Madzia potem, po wojnie, pisząc wspomnienia Marię i Magdalenę, taką książkę wspomnieniową, obsmarowała, tutaj mam jedno z pierwszych, o ile nie pierwsze wydanie Marii Magdaleny, obsmarowała hrabiego. Bardzo niesprawiedliwie go potraktowała. Napisała, że był brzydki, straszliwie stary, miał ogromne zęby. No, co do zębów nie wiem, nie potrafię się wypowiedzieć, bo widziałam kilka fotografii, zawsze miał zamknięte usta, ale był przystojny. Miał wówczas czterdzieści osiem lat, ona trzydzieści dwa, więc było między nimi szesnaście lat różnicy, ale, i pisze, że jest straszliwie stary, ale Madzia, kiedy wyjdzie za mąż po raz drugi, za młodszego od siebie o dwadzieścia lat, Niewidowskiego, ma lat pięćdziesiąt jeden, czyli jest, y, y, a ona mówi, jestem straszliwie młoda. I nie wyszła za hrabiego, nie była panią na Tarcach, nie była tą osobą, która być może mogła łatać tę dziurawą kiesę i dziurawy skarbiec Kossaków, ale chciałam pojechać do tego pałacu, bardzo chciałam i pojechałam. I pojechałam dokładnie trzeciego czerwca, czyli w tym dniu, który był dniem feralnym dla kolegi Wotowskiego, o którym opowiadałam, który tego dnia umarł, to tak przypadkiem się wszystko zdarzyło. Pojechałam dziewięćdziesiąt lat po tej wizycie Magdaleny i siedemdziesiąt osiem lat po tym dziwnym wypadku i przytrafiły mi się rzeczy niezwykłe, dziwne, zaskakujące, takie, które opowiadamy sobie gdzieś czasem w towarzystwie. Wiecie, przytrafiło mi się coś niezwykłego. O tym wszystkim, co przytrafiło mi się w Tarcach, opowiem w następnym odcinku. Zapraszam.